Fajne mam buty?
Nie no, tutaj jest pochodnia, to są dwie teraz.
Tak, bardzo fajne.
O, co?
Co?
Aha, teraz zniknęła.
A fajne lagi.
Czekaj.
O, esa.
A ten już ma hermeski.
Ano. Tam jakieś buty znalazłem.
Pomóżcie mi z tym jestem.
Moja ulubiona piosenka do
Gram.
Ale mnie slime atakują, pomocy!
słuchania.
Patrzcie, ile ich tu jest!
Skasowane to.
Dobra, tam skasowane, zaraz ci wyjaśnię.
Nie, ja tam nie schodzę.
A, jak skoczył mi na ryj, ty, co jest? Ała, zabiją mnie, ja odpisuję.
Kuba, słuchaj.
Ach, kurwa.
To jest mech. Wypierdalać.
Hmm.
Więcej, więcej.
Ja tu spadnę, a ty po gwiazdy idziesz, okej?
E, dobra, dawaj.
Okej. Albo ja je pozbieram i jak spadnę, ci dam.
A!
Ała.
A! Pomocy! Pomocy! A, okej.
<laughs> Zamknij drzwi, Kuba! Kuba!
Allahu Akbar.
Nie, Kuba!
Aha! Ty teraz to jest... Dobra. Essa, byki. Papa.
Co jest? Co mnie zabiło?